Dzień dobry, witam wszystkich. Yy, na pewno każdy, kto ma Forda Focusa czy Maxa, albo może i inne i tym podobne, tak spotkał się z takim fajnym błędem, który zaraża. Tak, choinka się świeci. Yy, kod immobilizera szesnaście, proszę bardzo, usterka układu E S P i tym podobne, tak. Sam nie wiedziałem, o co tutaj chodzi, come on. Pokażę, jak awaryjnie ewentualnie go odpalić. Jak ewentualnie go awaryjnie odpalić. Yy, aczkolwiek, yy, co będzie nam tutaj potrzebne? No na pewno będzie nam potrzebny śrubokręt, tak? Problem leży właśnie tutaj po stronie tej tutaj skrzynki przekaźników, która znajduje się tutaj od strony lewej lampy. I widzimy ewidentnie, po przekręceniu zapłonu cewka przekaźnika nie dochodzi nam. Kasujemy błąd, lekko ją dopychając i już mamy. Słyszymy, przepustnica się załączyła. I nawet teraz już po przekręconym zapłonie możemy zrobić, odpalić go na krótko śrubokrętem. A drugi stycznik. I jak widzimy, auto pracuje, tak? Yy, wina leży prawdopodobnie po stronie przekaźnika, który jest tutaj ten pierwszy. Ja pokażę może. Ten, chodzi o tego przekaźnika. Yy, chodzi o ten przekaźnik. Yy, mianowicie polecam wymianę jego, aczkolwiek przeczyszczenie bezpieczników, które są również odpowiedzialne za mm, to, żeby prąd przepływał do niego, on między innymi tutaj, wpływa na to właśnie, że nam auto nie chce odpalić, tak? Komunikuje nam błąd typu usterka układu E S P, kod szesnaście immobilizera i usterka układu silnika, tak? Także mam nadzieję, że niektórym pomogę. Niekoniecznie jest tutaj to, niektórzy mówią E C U, tak? Yy, czy może zimne luty na liczniku. Nie, po prostu wystarczy zająć się tą skrzynką i myślę, że niektórym powinno to pomóc. Także dziękuję, pozdrawiam, na razie, cześć.